Hejka, hejka, dzisiaj wspólnie zrobimy sobie kolejny makijaż i tym razem postawimy na makijaż walentynkowy. Chciałabym, żeby nasz dzisiejszy look był bardzo świeży, dziewczęcy, romantyczny, w różowych tonach, a przede wszystkim łatwy do odtworzenia. Tak więc, żeby nie przedłużać, zaczniemy sobie już od makijażu twarzy i zaczynam od nałożenia podkładu Eveline Better Than Perfect. Na twarzy już mam oczywiście pielęgnację, więc mogę spokojnie nałożyć podkład. Najpierw nakładam go palcami, tutaj dokładnie go wciskam w okolice nosa, a następnie rozklepujemy to wszystko zwilżoną gąbeczką. Pamiętajcie również o przeciągnięciu podkładu na szyję. Podkład nałożony, więc teraz możemy przejść do korektora i zostajemy przy marce Eveline i sięgam po korektor Wonder Match. Standardowo nakładam korektor w okolicy pod oczami, w skrzydełkach nosa i odrobinę na brodzie. Korektory również bardzo lubię sobie najpierw rozprowadzać palcem. One tak fajnie wtapiają się w okolice pod okiem i jest mniejsze ryzyko, że korektor pozbiera nam się w zmarszczkach. Ogólnie sposób z rozprowadzaniem produktów palcami jest naprawdę świetny, ponieważ nie marnujemy produktu, bo nie wpija on nam się od razu w gąbeczkę. Gąbeczki jedynie używam na sam koniec, żeby już to wszystko ze sobą tak fajnie scalić, ale generalnie posiłkuję się raczej palcami. Robimy sobie konturowanie na mokro i tutaj będę posiłkować się bronzerem z Inglota oraz różem w kremie z Wibo. Aplikuję produkt najpierw na pędzel, a następnie wstemplowuję go w twarz. Produkt oczywiście jeszcze nie jest roztarty, dlatego teraz sięgam po gąbeczkę i wykonuję delikatne, stemplujące ruchy. Powiem Wam, że ten bronzer rozciera się jak marzenie. Czas na róż i tutaj różu nie żałujemy. Ja różem jeszcze bardzo lubię wyjeżdżać tutaj aż na skronie. I znów blendujemy. Jeśli chodzi o puder, to mam tutaj nowość z Miyo Holy Puff, ale mam także pisak do piegów, więc dzisiaj będziemy go sobie testować. Puder nałożymy sobie pędzlem z Pierre Rene numer sto sześć. Sam puder ma taką delikatną drobinkę, więc myślę, że da nam na twarzy takie fajne glow. Okej, trochę przesadziłam z ilością. Na szczęście bez problemu można tutaj wszystko strzepać i ta cera wygląda tak pięknie po tym pudrze, że nie mogę. Nałożę jeszcze tutaj na czoło. Ok, puder jest genialny. Twarz wygląda matowo, a jednocześnie świetliście, zdrowo, promiennie. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale majstersztyk. Przetestujemy sobie jeszcze pisak do piegów i jak możecie zobaczyć, on ma taką kuleczkową końcówkę, więc myślę, że super się sprawdzi. Zaczynam od zrobienia kilku kropek, które następnie rozklepuję.
Piegi wyglądają naprawdę super uroczo, ale polecam Wam zrobić sobie na przykład dwie, trzy kropki i rozklepać. Dwie kropki, rozklepać, ponieważ produkt bardzo szybko zastyga. Przechodzę następnie do palety z The Balm, w której mamy cztery róże, ale my dzisiaj będziemy korzystać z nich jako róż, jako rozświetlacz i jako cienie do oczu. Paleta w środku prezentuje się następująco. I dołożę sobie jeszcze na policzki odrobinę takiego słodkiego, cukierkowego różu. Ma w sobie taką delikatną drobinkę, więc może nam trochę zastąpić rozświetlacz, ale my rozświetlacza i tak dołożymy. O wow! Nie sądziłam, że on jest tak intensywny. Lecimy teraz z oczami i będę tutaj posiłkować się takim zestawem pędzli z Hulu. Zestaw nazywa się Easy Blend Set i mamy tutaj pięć takich maluszków do blendowania. Najciemniejszym cieniem z palety będziemy robić cut crease, z tym, że to nasze cut crease będzie takie bardzo miękkie. Nie chcę, żeby tutaj były wyraźne, ostre linie. Cień nakładam na załamanie powieki, a końcówkę wyciągam ku skroni. A na środek będę aplikować ten sam kolor, który nakładałam już na policzki. Rozświetlam jeszcze wewnętrzne kąciki i obszar pod łukiem brwiowym. Przechodzę następnie do kredek Eveline z serii Variete i beżową będę nakładać na linię wodną, a brązową na górną linię rzęs. Kredkę roztarłam sobie delikatnie jeszcze na bok, żeby zrobić lekką jaskółkę. Najpierw nakładam na rzęsy bazę z Maybelline Sky High, a następnie tusz Sky High Cosmic Black. Tak się prezentują wytuszowane rzęsy i powiem Wam, że miałam dzisiaj chęć przykleić sztuczne, ale jak zobaczyłam, jak moje rzęsy wyglądają, to sztuczne nie są aż tak konieczne. Na ustach dzisiaj będzie totalny kosmos, więc słuchajcie uważnie, co na nie nakładam. Konturówka Pierre Rene Lip Matic zero osiem oraz błyszczyk również Pierre Rene Cover Gloss zero dwa. Zaczynam od obrysowania ust konturówką. Kolor przeciągam jeszcze na środek ust i to jest idealny nudziak. Teraz zadzieje się magia, bo wjeżdża błyszczyk i patrzcie na to. Czy to nie jest idealne połączenie? No jest. I tak oto prezentuje się już gotowy look. Myślę, że idealnie sprawdzi się na randkę, ale nie tylko. Niezależnie od tego, czy wybieracie się na walentynkową kolację, czy spędzacie czas w domu, mam nadzieję, że makijaż Wam się podoba i chętnie się nim zainspirujecie. Kosmetyki, które mogliście tutaj zobaczyć, oczywiście znajdziecie w drogerii eZebra. Najwyższy czas, żeby ekspert ocenił mój makijaż. Pretel, co myślisz? <laughs> Podoba Ci się? Podoba Ci się makijaż? <laughs> Dobra, ekspert nie może się po prostu zdecydować, ale Wy koniecznie dajcie znać, co myślicie o tym looku.